Dobra, tym razem poproszę o 0 Warzone'owych szmat, które grają w DMZ, nawet nie wiedzą, o co tu chodzi. Także no, i tyle.
Witamy w DMZ.
To jest Holandia, Europa, Vondel, Holandia, tutaj normalnie Amsterdam, let's go. I lecimy z tym koksem. Kurwa, chcesz spuszować te szmaty tutaj?
Wypatrywać wroga.
Tam są typy, nie? W sumie nie mamy nic do stracenia zbytnio.
Zrozumiano.
Ty, tu nie ma auta? Dobra, musimy iść tędy. Nie ma tu auta w ogóle, what the fuck? Trzech typów będzie. Ciekawe, czy ogarniają, że my tu jesteśmy.
Ultra 1 zagrożenie jest niskie w waszej okolicy.
No, daleko. Ale jest, no. Tam też jest spawn, gdzie zaznaczyłeś na tym pojeździe.
Ruszam tam.
Nie ma strzału, więc chyba tu się nie zrespili w tej grze, ale mogą się respić.
Ultra 1 średnie zagrożenie w tym sektorze.
Albo od razu poszli gdzieś w prawo, nie? Kto wie. Ja tylko wziąłem tam baterię czy coś, potrzebuję. Dobra, idziemy potem pojazd i jebać. Liczymy, że nikt nie zestrzeli. Ty wojskowy jesteś? Nie, nie słyszę. Ty, nie ma ciebie wojsko, co się stało? Wojsko nie ma. Co to się stanęło? Wojsko wywaliło go. O, tu jest boat. <laughs> Co to było? W dupę! I do amfibii.
No, trafili mnie!
Mamy castle, let's go. 6-7. Zaliczy nam ten castle czy nie? Gro, garnij downa. Już tu jestem. No kurwa! No jaka kurwa bullshit, nie? Zaraz kurwa downa dostanę. Jak jeszcze raz coś strzeli z Jokera, kurwa, idę ich rozjebać wszystkich, nie? Ja pierdolę! Kolejna taka gra, ktoś na kurwa Jokera randomowo, nie?
Wóz oznaczony.
Chyba mamy tu wrogów.
Idę ich kurwa rozjebać, nie?
Ruszam.
Te szmaty. Gdzie oni są? Nie zaliczyłem na lokacji, to jest najlepsze, kurwa, a w zamku byłem, nie? Gdzie są te kurwy chujowe? Rozjebię wszystkie, nie?
Nudzi im się, kurwa, z RPG. Nie mogę misji easy, easy łatwiej zrobić i męczę się z tym gównem łatwym. Bo jakiś debil na kurwę z RPG, nie? Marnuje mój czas. Tam słyszę jedną kurwę autem. Chyba muszę wszystkich zabić, tak jak na życie. Zabijam wszystkich, potem robię misję.
Ultra 1, wróg zgromadził średnie siły na tym obszarze.
Ja pierdolę, plecy, jakaś szmata snajperska z graveyardu.
Obserwujcie tę okolicę. Ruszam!
Pierdolę, nie wytrzymuję, nie?
Ultra 1, przyjęliśmy prośbę. Informujemy pobliskich operatorów.
Szmaty snajpią i strzelają z tego. Nie, bo skoro mnie nie zrobiłem tam, oni go zasnajpią. I biegną do mojego ciała, kurwa, gdy ja nic nie mam przy sobie. Dobra, kontynuujemy dalej w tym gównie. Jakieś typy z RPG-ami normalnie. Z dupy, akurat jak robisz to taką misję, to typy z RPG-ami, nie? Pizda w chuj. O, dalej tutaj Fire Station.
Wróg nie zgromadził znacznych sił na tym terenie.
Townhouse. Jakie kurwa townhouse? To jest Fire Station.
Wasz oddział się rozproszył. Lepiej trzymajcie się razem.
Znaczy mi zaliczy dół? Zu? Proszę. 4 mi zaliczyło? Okej. Woodlight District. To nie ja. A, ja tak, no. A, tu boss jest. <laughs> Dobra, to jeszcze 3. Potrzebuję minuty, kurwa, nie? Gracz z Jokerem.
Ultra 1, wróg zgromadził średnie siły na tym obszarze.
Potrzebuję minuty. Żeby wygrać. Bo zrobię misję, a ty nie. Daj mi Zu, kurwa. Elo, Zu, easy.
Dobra, mam detonator.
No czekaj, to czekaj, już tam jadę do ciebie, tylko skończę moją misję. I jeszcze jedno.
Znajdź detonator na cmentarzu.
I zrobiłem normalnie z tym jebanym mistrzem, kurwa, fuck you, typ z Jokerem. Jazda próbna. Próbna, kurwa, jazda z RPG-ami bardziej, ja bym tą misję nazwał. Jazda z Jokerem, o. Albo joke about Joker, o. Dobra, wracam do ciebie. Bez detonator.
Dobra.
Jak chcesz mi dać. Mam self-reza, więc ty nie masz. Dzięki.
A, ma aspirynę jeszcze.
O kurwa, szybko. Co ja mogę wywalić? To. No i dobra, misja zrobiona, jazda próbna. Definitywnie za pierwszym razem. Kurde, Victus XMR, serio? Od razu go zniszczę.